Kochany zborze, łaska wam i pokój od Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam dzisiaj do rozważania tematu światłości. A podstawą tego rozważania będą dwa różne teksty. Pierwszy wyjęty z pierwszej księgi Pisma Świętego, z pierwszej księgi Mojżeszowej, z rozdziału pierwszego, gdzie w pierwszych czterech wierszach takie znajdujemy słowa. Na początku stworzył Bóg niebo i ziemię, a ziemia była pustkowiem i chaosem. Ciemność była nad otchłanią, a Duch Boży unosił się nad powierzchnią wód. I rzekł Bóg, niech stanie się światłość. I stała się światłość. I widział Bóg, że światłość była dobra. Oddzielił zatem Bóg światłość od ciemności. A drugie słowo wyjęte jest z Ewangelii Jana, z rozdziału pierwszego. Pierwsze pięć wierszy. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga, wszystko przez nie powstało, a bez niego nic nie powstało, co powstało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi. A światłość świeci w ciemności, lecz ciemność jej nie przemogła. Boże nasz Panie, w ten wieczór wigilijny oto stajemy przed, przed Tobą tacy, jacy jesteśmy. Dokładnie widzisz nas, widzisz nasze życie, nasze serca, wiesz, gdzie jesteśmy, Panie. A ja modlę się o każdego i każdą z nas. I proszę o moc Twego Ducha Świętego, abyś Ty, Panie, do nas przyszedł, abyś do nas mówił, abyś dotknął naszego życia, aby prawdziwa światłość stała się naszym udziałem. Wszystko to na chwałę Twego Syna. Amen. Droga siostro, drogi bracie, jeśli wsłuchałeś się, czy wsłuchałaś w Słowo Boże dzisiaj czytane, czy w teksty liturgiczne, zauważyłeś, że dużo dzisiaj o świetle.
To chyba dobra okoliczność na to, żeby o świetle mówić, bo światłość się wśród nas pojawiła i wszyscy potrzebujemy światłości. Światłość daje życie. Światłości zawdzięczamy to, że jesteśmy, że mamy co jeść, że oddychamy. Światłość jest piękna, ale światłość czasem też jest niewygodna, zwłaszcza wtedy, kiedy chcemy coś ukryć, kiedy mamy takie rzeczy, takie tematy, takie sprawy, których nie chcemy, by inni dojrzeli. To są takie sprawy poukrywane gdzieś w tych różnych miejscach naszego życia. I chcemy, żeby one zostały w ciemności, aby, nie daj Boże, światłość rozświetliła te miejsca naszego życia. I jakie by to nasze życie nie było, mniej lub bardziej poukładane, mniej lub bardziej chaotyczne, staramy się jakoś nad tym naszym życiem zapanować. I nawet jeśli nam to nie wychodzi, to nawet to niewychodzenie również próbujemy jakoś uporządkować. A to, co robi światłość, to zaburza to, co my próbujemy sami stworzyć. Ona rusza nas ze naszego miejsca i pokazuje coś nowego, wystawia nas na coś nowego. Pomyśl przez chwilę, w jaki sposób jako Kościół przygotowujemy się do Bożego Narodzenia. Najpierw jest czas Adwentu. Cztery tygodnie na to, aby dać się zainspirować poprzez nabożeństwa niedzielne, tygodniowe, poprzez Boże Słowo, zaproszenie do stołu Pańskiego. Dajemy sobie czas na to, aby um, ulepszyć to nasze oczekiwanie, w jakiś sposób się w nim odnaleźć. I potem przychodzą święta, Wigilia, Boże Narodzenie. Każdy z nas mniej lub bardziej funkcjonuje w pewnych rytuałach, obrzędach społecznych i religijnych, na bazie których budujemy swoje poczucie przynależności, poczucie bezpieczeństwa, ale także i religijną tożsamość. Rytuałem jest przecież choinka, wigilijny stół, opłatek, świeca. Dla niektórych nawet Kevin sam w domu i wiele innych. To są rytuały, które jako społeczeństwo także staramy się bronić, bo one są nam bliskie, są nasze. W historii Izraela rytuały też były ważne. Wiele z nich wprowadził sam Pan Bóg.
Aby pełniły rolę drogowskazów. To znaczy, że jeśli czymś się zajmuję, coś robię, to po to, żeby przypomnieć sobie, że jest coś ważniejszego i że to, co robię, robię dla Niego i chodzi o Niego. To, czym się zajmuję, ma mnie prowadzić do spotkania z Nim. I wtedy ten rytuał ma sens. Wtedy używamy go do tego, do czego został nam dany. Gdy na przykład Bóg nakazał przynosić dary plonów do świątyni, to nie dlatego, że był głodny, ale dlatego, że chciał uczyć swój lud, by pamiętał, że to, co ma, to, co otrzymuje od Pana Boga, to jest dar, za który warto dziękować. I warto się tego uczyć właśnie poprzez ten rytuał. Ja wiem, że to brzmi dziwnie, ale to tak jest i Pan Bóg tak to uczynił, tak to uporządkował. Pan Bóg też się strasznie denerwował, kiedy ludzie zatrzymywali się na samych rytuałach i zajmowali się tylko nimi. Gdy zajmowali się rytuałami bardziej niż nim samym. Pan Bóg tego bardzo nie lubi i nie chce tego dla nas. Dla wielu z nas wieczór wigilijny w kościele jest ważny. To jest dla wielu część tych świąt i oby tak było zawsze. Ale zarówno nabożeństwo, jak i wigilijny stół, opłatki i wszystko inne ma dla Pana Boga znaczenie wtedy, kiedy doprowadza nas do spotkania z Nim. Kiedy to wszystko sprawia, że ta światłość w taki sposób potrafi nas dotknąć, że te święta nie są normalne. Albo nie są takie, jak myśmy sobie to uporządkowali i zaplanowali. Wtedy to, co robimy, ma sens, ma znaczenie przed Panem Bogiem. Jeśli o ten element nie zadbamy, a to już musimy niestety zrobić sami w naszych domach, jeśli o ten element nie, nie zadbamy, pozostanie nam czysto ludzki rytuał. On jest też dla nas ważny, jest nam bliski, dbamy o niego, ale pozostanie czysto ludzki, który pęknie jak bańka mydlana za niedługo i zostaną tylko wspomnienia miłe, bardziej miłe lub mniej miłe z czasu świątecznego. A przecież te święta ogłaszają, że Bóg jest pośród nas, że stał się człowiekiem takim jak my, abyśmy, ludzie, wreszcie mogli pogadać z Nim jak ludzie.
Żebyśmy się mogli Mu przyjrzeć, co On zrobi teraz, kiedy mnie zobaczy w mojej ciemności, w moich wątpliwościach, w moich chorobach, w moich problemach. Co zrobi, kiedy zobaczy mój grzech? Jak się zachowa? Teraz go mogę zobaczyć, teraz mogę, mogę mu się przyjrzeć i próbować odgadnąć, jakie ma zamiary wobec mnie. Czy mną sponiewiera? Czy mnie potępi? A może to coś innego? Jak on się zachowa? Czym będzie to spotkanie z nim? Wreszcie mamy tą szansę. Wreszcie możemy go dojrzeć, zobaczyć. I on może wejść do nas. To jest cud tych świąt. To jest sens tych świąt. Abyśmy tutaj w Ewangelii zobaczyli, że jak Pan Bóg pojawia się wśród ludzi, to to, co zaplanowane, to, co uporządkowane, to, co ogarnięte przez człowieka, rozlatuje się w drobny, przysłowiowy mak. Wszystko zaczyna iść inaczej. I nie tak, jakbyśmy chcieli. Zauważamy to zresztą w całej Ewangelii, we wszystkich czterech, od początku do końca, gdzie wszystko jest zaskakujące. Boża obecność, obecność Pana Jezusa potrafi narobić niezłego zamieszania, ale zawsze w celu zbawiennym. Zawsze. Historia narodzenia Pana Jezusa zapisana w Ewangeliach co chwilę zaskakuje czytelnika obrotem sytuacji, spraw. Najpierw Maria zostaje poślubiona męż, swojemu mężowi Józefowi, tak jak trzeba. Ale okazuje się, że ona jest w ciąży. I wcale nie z Józefem. W związku z tym Józef stwierdza, no to skoro tak, no to trzeba się pożegnać. Tak będzie najlepiej. Ale Pan Bóg posyła swojego anioła i mówi: Józefie, spokojnie, wszystko jest dobrze, to jest zgodnie z planem, tak jak ma być, zostań. No ale co jest dobrze? Z której strony jest dobrze? Przecież to jest, ofia- to jest, to jest afera na sto dwa. Rodzina, wioska, synagoga. Co jest dobrze? Pojawienie się Boga w życiu człowieka stawia go w trudnym położeniu wobec świata. I tak jest też u nas, z nami. Jak Pan Bóg pojawia się w naszym życiu, kiedy zaczyna działać i kiedy zaczyna pokazywać dwie rzeczywistości, ciemność i światłość, to zaczyna nas stawiać w trudnym położeniu wobec ludzi tego świata. I zaczynamy tego doświadczać. Może nawet w swoich rodzinach, w swoich domach, może w swojej parafii, może w swojej pracy, tam gdzie jesteś. Tak ma być. Tak to musi być. Potem pojawiają się jacyś goście, nie wiadomo skąd, z darami dla króla.
Ale jakiego króla? Pyta się Herod. Tu nie ma żadnego króla. Król jest jeden na wieki, jest nim Herod. Koniec. Pojawienie się Boga wśród ludzi wywołuje gniew wśród niewierzących. I zobaczysz albo wiesz, jak Pan Bóg działa w twoim życiu, to ludzie się będą gniewać. Ludziom się wiele rzeczy nie będzie podobać. I tak to ma być. Tak to musi być. Później jest jeszcze gorzej. Ta rzeź dzieci w wyniku zazdrości Heroda? Naprawdę? Czy świat jest naprawdę tak zły? Czy naprawdę jest tak niesprawiedliwy? Pojawienie się Pana Boga wśród ludzi ukazuje prawdziwe oblicze tego świata i ludzkich serc. I kiedy Pan Bóg działa swoją światłością na twoje życie, zaczynasz rozumieć, oglądając się wokół siebie, patrząc na to, co cię otacza, zaczynasz widzieć w tym ciemność. Zaczynasz widzieć, że to jest złe. I tak ma być. Tak działa Boża światłość. Stawia ciebie w zupełnie innym położeniu, w innym miejscu. Klamrę zamyka wystąpienie Jana Chrzciciela, który pokazuje, że pojawienie się Pana Boga w życiu człowieka burzy wszystkie religijne schematy, które sobie człowiek układa, żeby mieć Pana Boga tutaj, w swoim ręku. I żebyśmy to byli my, którzy decydujemy. Gdy prawdziwa światłość przyszła na świat, wcale nie przyniosła radości, ciepła, otuchy, raczej stres, lęk, gniew, wątpliwości. Bo nagle ten znajomy nasz świat, który tak dobrze znamy, zaczyna dzielić się na pół. Na dwie rzeczywistości, na ciemność i na światłość. I dzięki temu, że On przyszedł, jesteśmy w stanie to dojrzeć. Że jest ciemność i światłość. Mało tego, okazuje się, że światłość jest tam, a tu, gdzie ja jestem, jest ciemność. I co ja mam z tym zrobić? Jak się zachować? Światłość przychodzi, staje wokół mnie, ale ja jestem w ciemności, w ciemności myśli, życia, grzechów, wiary, poznania, zrozumienia. Jestem w ciemności. I co mam teraz zrobić? Mędrcy zobaczyli gwiazdę. I tą gwiazdę porównali z tekstami Starego Testamentu i nagle odkryli. Zobaczyli, zrozumieli, że światłość jest tam, a oni są tu. I co mają robić? No spakować się jak najszybciej.
I wyruszyć w długą i męczącą drogę na spotkanie ze światłością. Nie było innej opcji. Tak działa światłość. A pasterze czuwali nad swoim stadem. I nagle zobaczyli anielski chór i usłyszeli anioła, który im powiedział: słuchajcie, tam jest światłość, a wy jesteście tu. Idźcie tam jak najprędzej. Do światłości. I co oni mówią? A my tutaj łowiecki moment. Nie, nie pójdziemy. No nie. Moment, ich nie ma. Nie mogli zostać na tym miejscu, bo zobaczyli, że ta światłość, która jest tam, ona jest światłością ludzi, ona daje życie. I nagle w tej światłości zobaczyli, że to ta ciemność, w której jestem, którą się zajmuję, w której ładuję swój czas, energię, pracę, wysiłek, to nie jest to, gdzie mam być. To nie jest to miejsce. Jak światłość działa, to ja, ja już wiem, że ja już nie chcę tutaj być. Ja muszę, ja muszę spróbować. Ja tego nie znam, nie rozumiem, ale ja wiem, że nie mogę tu zostać. Muszę iść. Siostro i bracie, trzydzieści lat później Jezus wchodzi do świątyni i mówi tak: ja jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, ale będzie miał światło życia. To znaczy, że Pan Jezus w tej świątyni robi taką grubą krechę i mówi, tu jest ciemność. Życie ułudne i, i, i fałszywe, oparte na kłamstwie i na bardzo złej wieczności. A tu, gdzie ja jestem, jest życie, prawdziwe życie i bardzo dobra wieczność. Dzisiaj Pan Jezus robi taką grubą krechę tutaj w tym kościele, wśród nas i stawia przed tobą ciemność i światłość. I mówi, chodź, chodź. Nie możesz już tam zostać. Widzisz tą światłość? Chcesz do niej iść? Potrzebuję, widzisz, że jej potrzebujesz? Zostaw tą ciemność. Ja wiem, że ona jest taka twoja, uporządkowana i ty nad nią panujesz, starasz się, ale nie możesz już tam zostać. Chodź. Chodź, mam dla ciebie coś nowego. Mam dla ciebie życie. Pozwól, że zapytam ciebie, czy masz wrażenie, że Pan Bóg do ciebie mówi? Czy wydaje ci się, że pokazuje ci ciemność twojego życia? Jeśli tak, to to jest moment, to jest czas, to jest to nabożeństwo. To jest ten moment, kiedy będziesz mógł powiedzieć za chwilę: Panie Boże, jestem w ciemności, widzę to. Nie chcę tu już dłużej być. Widzę Twoją światłość. I czuję to tak tutaj, w tym miejscu. Czuję, że Ty mnie pociągasz, że chcesz mnie zawołać, chcesz, żebym był przy Tobie, z Tobą, w Twojej światłości. Dwie rzeczywistości, ciemność i światłość. Widzisz? Zauważasz?
Na początku, gdy Bóg powoływał do istnienia wszystko, cały świat, pierwsza rzecz, jaką zrobił, to była światłość. I dopiero w wyniku tej światłości zaczął proces powoływania wszystkiego do istnienia, przygotowywania warunków do życia. Ale żeby przygotować te warunki życia, należało rozpocząć proces oddzielania światłości od ciemności, dnia od nocy, lądu od morza, ziemi od nieba i tak dalej, aby dopiero w ten sposób przygotować warunki do życia w Bożej społeczności. Kiedy Pan Bóg przychodzi do nas, robi dokładnie to samo. Bierze światłość, tą światłość przynosi do ciebie i musi zacząć proces oddzielania ciemności od życia. Bo to, że światłość jest pośród nas, to jeszcze jest za mało. Musisz wziąć udział w procesie oddzielania. To znaczy, że musisz porzucić ciemność, w której jesteś. Porzucić decyzje, które podjąłeś. Porzucić układy, w których jesteś. I powiedzieć dość, ja już wiem. Nie mogę tu być. Chcę światłości. Potrzebuję jej. Tak zaczyna się proces zbawienia. Poprzez oddzielenie. Kiedy czytamy historie ewangeliczne, widzimy, że Pan Jezus oddziela ludzi od ciemności, od śmierci, od grzechu, od wstydu do nowego życia. Czy widzisz to? Bóg musi uporządkować to, co jest w nieładzie i chaosie. Gdy Bóg zbliża się do człowieka, gdy zaczyna działać, dokonuje zbawienia poprzez rozdzielenie. Ciemność precz. Wstyd precz. Poczucie winy precz. Brak samoakceptacji precz. Strach precz. Samotność precz. Bezsens precz. Gorycz precz. Gniew precz. W miejsce tego miłość, radość, pokój, dobroć, cierpliwość, łagodność, samokontrola. Nowe życie w światłości. Bóg przyszedł na świat w Jezusie Chrystusie. Zapłacił cenę za twój i mój grzech i wstyd. Umarł i zmartwychwstał, aby zabrać bezsens i samotność naszych serc i wypełnić je czymś, czego nigdy tutaj nie zdobędziesz, choćbyś cały świat pozyskał. Nigdy. Możesz próbować, ale obiecuję i gwarantuję ci Boże Słowo, że nigdy nie wypełnisz pustki, którą masz w sobie.
Bez pójścia za Jezusem i zaufania Jemu. Teraz wiesz już, że chodzi o coś więcej niż tylko Kościół, kazanie, atmosfera świąt, wigilijny wieczór. Jest coś więcej niż rytuały i tradycje. Dzisiaj Pan Bóg stawia przed tobą prawdziwe światło. Stawia przed tobą dwie rzeczywistości. I albo jesteś w światłości i wiesz dobrze, w jaki sposób Pan Bóg regularnie dokonuje dzieła oddzielania tego, co złe, od tego, co dobre. Albo pozostajesz jeszcze w jakiś sposób w ciemności. Teraz już wiesz. Dziś Bóg stawia przed tobą prawdziwą światłość w osobie Jezusa Chrystusa, prawdziwe życie. Czy Jezus mówi do ciebie teraz? Chodź, chodź, już jest czas, zostaw. Czy potrzebujesz takiej modlitwy? Czy potrzebujesz dzisiaj stanąć w ten sposób przed Panem Bogiem? Za chwilę będziemy się modlić. I to będzie czas na to, żebyś mógł powiedzieć swoimi słowami: Panie Jezu, jestem w ciemności. Czuję, że powołujesz mnie do czegoś innego, że chcesz mnie pociągnąć. Słyszę Twój głos. Pomóż mi. Potrzebuję światłości. Będziesz mógł sam stanąć przed Panem Bogiem. Oto ciemność i światłość. Co wybierzesz? Gdzie jesteś? Chodź, nie czekaj już. Nie czekaj, nie czekaj, już nie udawaj. Zostaw ciemność i idź do życia. Powstańmy do modlitwy. Panie Boże, widzisz każdego z nas. Stałeś się człowiekiem. Przyszedłeś na świat jako prawdziwa światłość. Chcemy Ciebie zamknąć w rytuałach, chcemy Ciebie zamknąć w niedzielnych nabożeństwach. Odwiedzać Ciebie od czasu do czasu. Ty wiesz, Panie, gdzie jesteśmy. Ale Twój Duch Święty działa i przekonuje i pokazuje, że tam oto jest prawdziwa światłość. Proszę, Panie, o każdego z nas i każdą z nas, która słyszy Twój głos. Proszę, Panie, abyś Ty teraz wysłuchał wszystkich tych, którzy potrzebują do Ciebie przyjść i powiedzieć: chcę do światłości. Potrzebuję światłości. Przyjdź do mnie i dotknij mnie. Pociągnij mnie za sobą. Nie chcę już wracać do tego, co ciemne. Nie chcę już żyć w ciemności. Nie chcę już żyć dla samego siebie.
Dzięki, Panie, że wysłuchujesz. Dzięki, Panie, że działasz. Pozwól nam zostać w tej światłości i wytrwać, choćby nie wiem co, dla chwały Twego Syna, Jezusa Chrystusa. Amen.
Dzięki za odwiedziny. Zasubskrybuj nasz kanał, aby być na bieżąco z nowymi materiałami.